Czy te niemalże wieczne, międzypokoleniowe i niezwykle twarde w skali diamenty to po prostu węgiel?
Właśnie. Czy to węgiel? No tutaj w sensie chemicznym oczywiście jest to węgiel, jest to pierwiastek węgiel. Natomiast no, warto zwrócić uwagę, że jednak nie jest to węgiel, który potocznie rozumiemy. Nie jest to węgiel, który wydobywany jest w Polsce między innymi, jest jednym z naszych zasobów naturalnych, którym jesteśmy w stanie wytwarzać energię, palić nim w piecu i tak dalej. Jest to jednak innego rodzaju zasób, tak bym powiedział. Składa się chemicznie dokładnie z tego samego pierwiastka, natomiast na Ziemi tak naprawdę pojawił się dużo, dużo wcześniej. Dużo wcześniej diamenty wytworzyły się bardzo głęboko w płaszczu Ziemi.